Święty Paweł dzisiaj podpowiada, zapuśćcie w nim korzenie i budujcie na nim. Dlaczego? Dlatego, że w nim zamieszkała cała pełnia bóstwa. To jest taka boska gwarancja tego, że kiedy poszukujemy Jezusa Chrystusa, kiedy poszukujemy Jego nauki, poszukujemy Jego mądrości i obecności, to wtedy nasze życie się zmienia. Nasze życie jest budowane według takiego klucza, który jest kluczem pełnym z jednej strony ofiary, ale z drugiej strony pewności w kroczeniu po drogach wiary, bo oto trwałość, zapuszczenie korzeni pozwala nam być stabilnymi w naszym życiu. Pamiętamy, kiedy były wielkie nawałnice, to przewracały się najpierw te drzewa, które miały płytkie korzenie. Te, które miały głęboko umocowane korzenie, te wytrzymały nawałnice, wytrzymały moc żywiołu. Dlatego zapuśćmy korzenie w Jezusie Chrystusie i radujmy się naszym życiem.